Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Niestety, albo istety z taką informacją, że kończę działalność na tym kanale. Ym, Kończę ją, ponieważ robi się tu taki syf. Skasowali mi AdSense, nie wiem czemu. Ym, Założyłem nowe konto, na które będę wrzucał nowe filmiki, nie tylko z Minecrafta. Mam zamiar nakręcić Orc Must Die. Ym, Może tak, dodam ten kanał tutaj. Obok moich starych kanałów i obok Mega Tutorials i mojego starego w sumie. W sumie ja mogę skasować. Um, to jest tak. I M P E K S K osiem. Mm, zastosuj. No i tak, to jest ten kanał. Wchodźcie na niego, subskrybujcie mnie tutaj, znaczy przenieście swoje subskrypcje. Mm, tutaj będę wrzucał filmiki. Jest już tło zrobione nawet. Mam zamiar nakręcić jakiś gameplay, coś w stylu poprzedniego takiego mm, filmiku z Dirta trójki, jakieś drifty i tak dalej. Orc Must Die, Let's Play, Let's Play z Saints Row the Third, tylko nie wiem, czy mi, no czy po prostu nie będzie, nie, czy będę mógł nagrywać, bo no nie ukrywam, mam trzydzieści F P S ów bez frapsa, a z frapsem no to będzie lipa. No, nawet mniej niż trzydzieści często. dwadzieścia, dwadzieścia pięć czasami, ale to mniejsze. No i oczywiście kontynuuję serię Minecrafta. No i to by było na tyle. Wchodźcie na ten kanał, subskrybujcie go, cześć.